Hello guys, tu hejtaz. Zapraszam was dzisiaj do Fortnite sezon 10. Dostałem to przedpremierowo przed innymi. Nie no, tak sobie z wami żartuję, jest to Accurate Battle Simulator. Dlaczego to nagrywam? To było dawno już nagrywane. Po co ty to nagrywasz? Nagrywam to dlatego, bo ta gra jest za darmo. Możecie w tą grę zagrać za darmo, bez żadnych płatności. No może są jakieś mikropłatności czy coś. Ja tam nie wiem. I dzisiaj sobie zagramy w takiego oto tapsika. Zostaw lajka, jeżeli chcesz zagrać ze mną. Zostaw komentarz, subskrypcję. No i oglądaj do końca. Dobrze, meczyk się rozpoczyna. Szuka nam tutaj ofiar. Ofiary bardzo szybko nam znalazło. Chyba... A nie, jesteśmy w jakiejś wodzie po prostu. Wow, dobra, już jesteśmy. Nie no, grafika jest prześwietna. <laughs> Ja nie mogę, jak tu się leci. No, ale nie mogę wejść tutaj, a już ktoś chce mnie pobić. A nie, bo tu jest waiting for players. Dobra, to dobrze, że zauważyłem. Możemy spać z wysokości, coś nam się stanie. Wow! Dobra, nic się nie stało, możemy się bić. Hiu, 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 hiu. Czekajcie, pobijmy go. <laughs> Dobra, pobijemy go. A masz, a masz. W dupala. W dupala, w dupala, w dupala, w jaja, w jaja, a masz, a. Gra zacznie się za 12 sekund. Dobra, pod Z się kuca, to już odkryłem. Dobrze. Lecimy w jakichś ciężarówkach. F or E to spacja. Dobra, ja sobie wyląduję gdzieś tutaj. Możemy... Wow, dobra. Jesteśmy. Dobra, wstawaj stary, coś tu mamy. Mamy kulkę jakąś. Dobra, chciałbym rzucić w coś. Tu już coś jeździ. O, dobra, poleciało. O! Dobra. Tu się dzieje naprawdę coś dziwnego. Dobra, idźmy go zabić. Idźmy go po prostu pokroić. O, ty chamie niemyty, ja ci zaraz wejdę do auta. Ała, nie wiem gdzie jestem. Ała, o, 10 HP mi się zostało, nie, nie przejedziesz mnie. Chamie. Dobra, ktoś tutaj <laughs> próbuje dużo zrobić, ale ja tu wsiadam. Cześć. Dobra, uciekamy stąd, uciekamy stąd. Bo nie wiem, tutaj ktoś... O, dawaj rower. <laughs> A, wstawaj, bo zaraz przyjedzie ktoś. Dobra. Ukradnijmy mu rower. Co mu się stało? Ukradnijmy mu rower. Hello? Dobra, lecę. Siema! <laughs> Zostawiłem ich po prostu tak. Dobra, uciekamy stąd. O nie, ktoś tu ze mną jest. Dobra, musimy się go pozbyć. Dobra, tutaj wjeżdżamy. A, giń, dobrze.
Dobra. Tutaj ktoś jest. Oj, oj, oj. Dobra. A kurde, dostałem. Ajajaj, ale to jest dobre, to dobre jest, to można zrobić sobie na spokojnie. Dobra, gdzie ja jestem? Co to jest? Wow! Co ja robię? Bawię się w superbohatera, czy co? Dobra, muszę to chyba pomijać. Ajajajaj. Dobrze, gdzie to mnie prowadzi tak w ogóle? O nie! O. Bye bye. No dobra, fajne. Fajne bye bye. Wow, gdzie ja jestem? Byłem pod mapą. Dobrze, jakie tu są kontenery dziwne. Myślę, że będę chciał z siebie dać przynajmniej 110%, żeby tutaj kogoś zwyciężyć. Mam nadzieję, że to mi się uda. Bo ta gra po prostu jest mega, mi się po prostu podoba. Dobrze, gra zacznie się za 15 sekund. Chciałbym dać z siebie tutaj przynajmniej 110%, żeby tu kogoś na przykład wygrać grę. To byłoby fajnie, jakbym wygrał tutaj grę. Byłoby no, na pewno nie fajne, lecz takie przyjemne, że jednak uda mi się coś zrobić. Mimo że gram w tą grę pierwszy raz. Ale tu gdzieś byśmy mogli wyskoczyć tak naprawdę, ale po co, skoro tu nic nie ma? Dobrze, chyba sobie wyskoczymy tutaj. Dobrze. Tutaj kogoś słyszałem. Nie wiem, co to jest. Kryjmy się od razu do miasta. Wow, dobra, nic mi się nie stało. Od razu biegnijmy do miasta. Jest, mamy coś, daj to. Aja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 j. Tutaj ktoś już strzelał. Tu mamy jakąś szermienkę. To się boję. Dobra. Mamy broń, mamy spluwę. Jo, ja nie mogę. Apteczkę weźmiemy. Tą broń też. Dobra, tam ktoś jest. Musimy wziąć inną broń. No, co jest? To musimy użyć. To nie dostał. A! Dostań! A! <laughs> Nie ma do niczego broni! O! A! Dlaczego? Dlaczego? Przeładuj to! Jo! <laughs> Ale dostał, ty! Tu jest minigun! Szkoda, że on nie ma broni! No dlaczego? Pyk! Dobra, tu już mam jedną amunicję.
Pyk! Pyk, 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 pu, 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 pu. <laughs> Dostań, jest! Jest, udało się! Nie wierzę, jakim cudem! Mam 2 HP. Mam apteczkę jakąś? Mam. Mam apteczkę, dobra. Co ja zrobiłem? Dobrze, ale ja użyłem apteczkę czy co? Czy ja właśnie wywaliłem apteczkę? Pyk! Pyk, pyk, pyk! Szybko uciekamy stąd! Załatwiłem ich, tyle ich załatwiłem. Do kolejnego <laughs> załatwiłem, no przecież co tu się dzieje? Czy to jest... Czy to... O Jezu, ten minigun ma ammo. Przecież ja tu wszystkich zaraz porozwalam. Przecież ja tu zaraz wszystkich porozwalam. Jezus Maria. Takie emocje jak na grzybach normalnie. Musimy znaleźć jakąś ofiarę. Czy tam ktoś jest? Dobra, tam nie będę strzelał tak z daleka. Kość tu... O! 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 Ua! Jezus Maria, co to było? Aj, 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 a tyle zyskałem, tyle normalnie zniszczyłem ludzi, ale jeszcze raz, możemy to w sumie przejść. Wystarczy, że przejdziemy to coś. Musimy zdążyć, zanim to się zamknie. O, udało się. Level pierwszy complete. O mój Boże, co to jest? O mój Boże, o mój Boże. Oh my god! O nie, co się stało? Bye, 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 maszkaro. O mój Boże, co to jest? Coś tu się stało. Gdzie ja jestem? Czy ja wróciłem na mapę? LOL. Dobra, ja wróciłem na mapę. Nie ma za co. Dobra, ale nic nie mam. Dobra, oj, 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 strzelają do siebie. Oj. Dobra! O! A, <laughs> zniszczyłem go! Ja nie mogę! 2 mam się zostało! I 8 HP, czy 6. Nie wierzę, jak ja to zrobiłem, to jest bridge! O, ale miał super brońkę, no i to... Apteczkę tutaj bierzemy. Dobra, ja spadam stąd, bo tutaj ktoś jedzie. Ja się boję o własne życie, że to dla mnie skończy się. Healujmy się.
Na spokojnie. Dobrze. I jeszcze raz się schilujmy, żeby mieć 100% HP. Proszę, proszę, proszę. Nikogo nie ma. Dobra. Teraz musimy być ostrożni. Bo... Dobra, ja bym chciał to wyrzucić, bo miałem tutaj tylko jeden. A, bo tu tylko jeden, dobra. B, co to jest te B? Nieważne, dobra. Co ja tu jeszcze mam? Jeden, mam tutaj. Mogę to wyrzucić? 1, 2, 3. Pod tabem. Oj, ktoś tu idzie. Coś tu idzie. A, no nie, no nie. A taki byłem myślami w kącie, leżałem, myślałem, że jednak uda mi się. Ajajaj. No dobra, ale to było na tyle. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej oto gierki, piszcie w komentarzach. Może byście chcieli ze mną zagrać. Nie wiem, może chcielibyście multiplayer z jakimś youtuberem. Bardzo serdecznie was zapraszam do komentowania, subskrybowania oraz lajkowania. Do następnych odcinków. Żegnam się bardzo z wami serdecznie. Pa i cześć!